Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj zrobimy sobie szperacz zasilany ogniwami. Ogniwa to będą WTC 5A, oczywiście nie trzeba takich wysokoprądowych, no ale akurat nie takie miałem pod ręką. Ten moduł z diodami to będzie 10R0516 140. Obudowę wydrukowałem na drukarce 3D. Tutaj mamy taki wstępny prototyp, jak to by miało wyglądać. Tutaj jeszcze do poprawienia jest to, bo to jest za luźne. Ten otwór zostanie jeszcze odrobinkę przesunięty. No i brakuje jeszcze otworów montażowych. Ale mniej więcej tak to będzie wyglądać. Ładowanie będzie przez urządzenie typu iMAX. Tutaj są odpowiednie wyprowadzenia. Tutaj tą wtyczkę schowamy całkowicie. No i zwykły przełącznik sieciowy. Pakiet to będzie 4S3P, bo klient sobie zażyczył, żeby świeciło co najmniej 6 godzin, więc taki zrobimy. Ogniwa mają trochę pouszkadzane te koszulki, to wymienimy koszulki. Ogniwa tak dobrałem, żeby miały bardzo zbliżone pojemności. Wszystkie mają około 2100, więc nie będziemy się tym przejmować. Uznajemy, że wszystkie są równe. Te przekładki damy stare plus nowe, co będziemy żałować. Zawsze to lepsze zabezpieczenie. Na tej zardzewiałej zrobimy sobie próbę zgrzewania, ale to nie z tej strony, bo tu zrobimy zwarcie, tylko z drugiej strony. Mamy dwa otworki, można zgrzewać. Czyli tak jak mówiłem, robimy sobie pakiet 4S3P, czyli zgrzewamy po 3 ogniwa naraz. Zastosujemy sobie taki BMS, bo akurat nie taki mam pod ręką.
Dobra. BMS gotowy. Mamy jakie napięcie? Jest wszystko. Coś tam sobie balansuje. I teraz tak, do ładowania pasowałoby wyprowadzić bezpośrednio bieguny tutaj, czyli główny plus i główny minus. Ale wtedy może się zdarzyć tak, że jak ktoś to będzie chciał podpiąć do ładowania, to najpierw podepnie tu, a tu z drugiej strony, oczywiście to będą banany, też mu się to jakoś zewrze. No i wtedy będzie nieciekawie. Ale ciekawe, czy by to działało tak, że ja bym tutaj podpiął bezpośrednio pod balanser. Czy by to tak chciało ładować. No i sprawdźmy sobie, czy ten balanser ma jakieś zabezpieczenie przeciwzwarciowe. No podobno nie ma, ale ma zabezpieczenie nadprądowe. Zobaczmy, jak nam to zadziała. Czy to wybuchnie, czy nie. Czyli zrobimy sobie zwarcie. No i uwaga, robimy zwarcie. BMS to przeżyje, czy tego nie przeżyje. No przeżył zwarcie. No ale tak jakby nic nie zabezpieczył. To nie wiem. Próbujemy, aż się zepsuje. Okej. No działa dalej. No ale się nie wyłącza. Czyli nie będzie żadnego zabezpieczenia, czyli w sumie bez sensu puszczać to z BMS-a. Jak nie wiem, jak to będzie działało, czyli puścimy główny plus i minus tutaj. No nie będzie to najbezpieczniejsze, no ale co zrobić?
No ale w sumie z drugiej strony, jak na przykład chcemy ładować sobie taki akumulator, to też musimy pamiętać, żeby najpierw te wtyki dać pod ładowanie, a dopiero później te wtyki zewrzeć. No czyli trzeba myśleć, co się robi i tak samo będzie w tym przypadku. Tu nic się wiele nie stało, tu tylko cyna się troszkę przygotowała. No to mamy już górną część gotową. To lecimy z montażem. Wszystko elegancko pasuje. Ten przycisk nie wiem, czy go osadzać na kleju. Tak ładnie wchodzi na wcisk. Może troszeczkę damy. No tutaj na pewno będzie troszkę kleju. Tak wszedł, że wejść nie chce. Chociaż nie zmieniałem wymiarów, ale się jakiś taki bardziej pasowny zrobił. W każdym razie pasuje idealnie. No to co, to składamy dziada. To podłączenia niby już zakończone. Wam powiem jeszcze co i jak, gdzie podłączyłem. No to podłączam do biegunów, czyli tam 0,4, 2 V i tak dalej. To się podłącza do głównego plusa, do głównego minusa. No a tutaj jest podłączone przez przełącznik do wyjścia z BMS-a, bo tutaj ten BMS jest tak zrobiony, że tu wszystko idzie praktycznie do plusa, bo tu idzie kilka przewodów do plusa, a jest dzielone przez minus, czyli tutaj czyli ta lampa, dioda ma iść tutaj przez tego minusa, a resztę wszystko normalnie do biegunów. Czyli do plusa idzie nam 4 przewody, tutaj do minusa idą 3, no i jeden idzie do tego minusa, który idzie przez BMS. Aha, no to możemy zobaczyć, czy działa. Dobra. Na szczęście w komplecie razem z tą lampą mamy wszystkie potrzebne uchwyty. Mamy tu dłuższą śrubę, czyli która idzie tutaj. Mamy tu dłuższą śrubę, która idzie tutaj. No i taka krótsza, którą sobie tam trzeba dociąć na odpowiednią wysokość.
Tutaj specjalnie zrobiłem takie wgłębienie, żeby śruba czasami nie wystawała. To jakoś super mocno nie ma co ściskać, tak żeby tu była jakaś regulacja. No tutaj, jak wspominałem, to damy odrobinę kleju, ale tak naprawdę odrobineczkę, żeby tylko się trzymało. Trochę jednej, trochę z drugiej. Tu jeszcze pozabezpieczamy sobie wszystko, co się da. Co tu się da. No a te boki to zawiniemy tylko kaptonem. Tu i tak nie ma się z czym styknąć, ale na wszelki wypadek zawiniemy. Dobra, upchane. Tylko w tych wydrukach to się kurde ciężko wierci. To się zaraz przykleja, oblepia, no ale spróbujemy. No i lampeczka gotowa. Pięknie świeci, porty do ładowania są. Jeszcze tylko dorobimy sobie do tego przewody do ładowania i gotowe. No to zróbmy jeszcze przewody do ładowania. Niestety nie mam takich, żeby z dwóch stron była końcówka samica. Więc to w sumie co wcześniej ucięliśmy, to akurat się przyda tutaj. I zrobimy sobie takie z dwóch stron samice. To przewody mamy gotowe, to naładujmy dziada. I powiedzmy naładujemy to takim chargerem, czyli pamiętamy, najpierw podłączamy tutaj, a dopiero później tutaj.
Możemy sobie zobaczyć status naszych ogniw. Mamy pojemność 2%, bo wczoraj to rozładowałem, świeciło 5 godzin. Ogniwa mniej więcej równe, wszystko jest fajnie. I teraz tak, czy chcemy ładować do 4,2 V, czy do 4,1? No powiedzmy, że chcemy ładować do 4,2, więc wybieramy LiPo. Prądu sobie damy, czyli mamy tu 3 ogniwa równolegle, po amperze na każde, czyli możemy spokojnie sobie dać 3 ampery. 4S jest ustawione. I ładujemy. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.